Dwa kolejne albumy z serii komiksowej Lucky Luke autorstwa Rene Goscinny do rysunków Morris, album 36 i 37. Album 36 nosi tytuł Cyrk Western i pochodzi z 1970 roku. W odcinku tym Lucky Luke zaprzyjaźnia się z właścicielem obwoźnego cyrku, którego głównymi atrakcjami jest słoń i lew. Jednak organizator lokalnych zawodów rodeo Zilch, nazywany brylantowym zębem, próbuje uniemożliwić cyrkowi działalność, bo to źle wpływa na jego własny interes. Wynajmuje rewolwerowca Rattlesnake Joe, ale ten traci nerwy po kontakcie z lwem. Mieszkańcy miasteczka zgadzają się ostatecznie na jedno przedstawienie, ale w jego trakcie przekupieni przez Zilcha Indianie palą namiot cyrkowy. Wtedy trupa cyrkowa wprasza się na występy rodeo, daje świetny pokaz i zostaje dostrzeżona przez paryskiego impresaria, który zaprasza ich wraz z Zilchem na tournée po Francji. Wydaje się, że popisy cyrkowe są w naturalny sposób świetną okazją dla Lucky Luke'a do popisywania się swoimi umiejętnościami. Przy czym jeszcze większe cuda zręczności dokonuje tu jego koń. W tym odcinku nie tylko umie gwizdać, gra na harmonijce ustnej, chodzi po linie, ale także umie pisać i zna tabliczkę mnożenia. Zresztą nawet okładka tego tomu zdradza nam, że zasady fizyki naszych bohaterów nie dotyczą. W całym odcinku panuje raczej atmosfera lekkiej zabawy, a bandyci sprawiają wrażenie niegroźnych. Brylantowy ząb Zilch stale coś knuje, ale rezultatem tych knowań jest wyłącznie to, że ciągle obrywa i traci swój brylantowy ząb. Wynajęty przez niego płatny zabójca nie jest zbyt lotny i stale czegoś zapomina, a po kontakcie z cyrkowcami staje się wrakiem człowieka i nie jest nawet w stanie trafić w słonia z odległości 3 metrów. Także ostrze satyry społecznej sprawia wrażenie raczej łagodne. Mieszkańcy miasteczka dają się nieco manipulować czy zastraszać Zilchowi, ale nie do tego stopnia, by kompletnie stracić poczucie przyzwoitości. Zapijaczony właściciel cyrku, wyraźnie wzorowany na postaciach granych w filmach przez W.C. Fieldsa, jest okazany z sympatią. Przekupieni alkoholem Indianie palą co prawda namiot cyrkowy, ale i tak wszystko dobrze się kończy. Chociaż mam wrażenie, że zakończenie albumu jest najsłabszą jego częścią. Rozumiem, że paryski menadżer oferuje kontrakt właścicielowi cyrku, co jest rodzajem romantycznego zadośćuczynienia za przykrość utraty namiotu. Ale dlaczego ten honor spotyka antypatycznego Zilcha, tego nie rozumiem.
I czy naprawdę cyrk pozbawiony Lucky Luke'a, który jak widzimy nie ma zamiaru przenosić się do Europy, jest tak wybitny, że aż trzeba go ściągać do Europy? W Paryżu nie znają popisów akrobatycznych i nie widzieli nigdy słonia. Chyba logiczniej byłoby, gdyby impresario zapragnął jedynie podpisać umowę z Luke'iem, bo jestem pewien, że konia balansującego na linie nikt jeszcze nie widział. Rysunkowo odcinek prezentuje się bardzo dobrze. Jest tu sporo dużych rysunków z dopracowanym tłem. Podobać się mogą też te obrazki z dużą ilością małych sylwetek, trochę przywodzące na myśl podobne, które wykonywał Uderzo do Asterixa. Fajnie jest narysowany Zilch z tym swoim diamentowym zębem. Swoistym highlightem jest ten Lucky Luke na koniu, na piłce i na linie, dodatkowo skaczący na skakance. Natomiast rysunki pożaru nie bardzo się udały. A tu ponownie mamy małe sylwetki bohaterów w szerokim planie. Album 37 nosi tytuł Kanion Apaczów i został wydany w 1971 roku. W odcinku tym Lucky Luke dołącza do oddziału kawalerii kierowanego przez pułkownika Onolana, który stale przejeżdża przez kanion, mimo że Apache ciągle organizują tam na niego zasadzkę. Toczy też nieustanną wojnę podjazdową z lokalnym wodzem Patronimo, której rezultatem jest regularne niszczenie tak fortu, jak i indyjskiej wioski. Luke próbuje bez powodzenia przemówić pułkownikowi i Patronimo do rozsądku. Przyłącza się do Apaczów i przechodzi rytuał inicjacyjny. Na koniec jednak pojmany wraz z pułkownikiem oczekuje egzekucji z rąk Indian, kiedy wychodzi na jaw, że indyjski czarownik jest dawno zagubionym synem pułkownika, a sam Patronimo jest w istocie Czechem. Rewelacje te ostatecznie kończą długoletnią wojnę. Lubię ten album, bo ponownie pojawia się tu element poważnej krytyki społecznej, przebrany w kostium lekkiej, niezobowiązującej zabawy. Podobnie jak to miało miejsce w Żółtodziobie. Tym razem ostrze satyry zostało wymierzone w militaryzm, a także częściowo rasizm białych wobec Indian. Obaj wodzowie, stojący po przeciwległej stronie barykady, Onolan i Patronimo, prezentują podobny przypadek całkowitego braku wyobraźni, nie potrafiąc zrozumieć, że każde działanie odwetowe nieuchronnie prowadzi do kolejnego bezsensownego rozlewu krwi. Cały oddział amerykańskiej kawalerii, włącznie z dowódcą, złożony jest z samych Irlandczyków, ludzi, którzy znani są z przysłowiowej zaciekłości. A żeby być precyzyjnym, to jedyny nie-Irlandczyk jest półszkotem, co wiecznie wywołuje bójki pomiędzy nimi.
Z cyklu Niemożliwe wyczyny konia Lucky Luke'a tym razem widzimy, że chodzi on po drzewach, rozwiązuje pęta, potrafi tropić zwierzynę niczym pies myśliwski i umie biec, nie przerywając snu. Sam Lucky Luke też nie jest gorszy, przechodząc śpiewająco wszystkie najbardziej niebezpieczne próby, jakie serwują mu Apache w ramach jego inicjacji do bycia Indianinem. A w jednej ze scen widzimy go przenoszącego swego konia na rękach. Mimo tych wszystkich wyczynów, tym razem kilkakrotnie znajduje się on tu o krok od śmierci. Raz ratuje go od niej jego koń, co jest dość normalne, innym zaś razem indyjski chłopczyk, z którym się po drodze zaprzyjaźnił. Jeżeli coś mi się tu nie podoba, to ponownie rozwiązanie finałowe. Sprawia ono wrażenie bardzo naciąganego, bo nagle wszyscy okazują się białymi, udającymi Indian, co jednak wydaje mi się byłoby dość nietypowe. I trudno mi uwierzyć, że całe dowództwo plemienia to w istocie biali. Z tego co się orientuję, w rzeczywistości nie było przypadków ludzi, którzy po tym jak doświadczyli swobody życia wśród Indian, chcieliby dobrowolnie przenieść się na łono naszej cywilizacji. Było natomiast wielu takich, którzy wybierali drogę w drugą stronę. Dlatego ten były wódz plemienia, który teraz jest właścicielem sklepiku, albo były szaman, który teraz szczęśliwie prowadzi praktykę chirurgiczną, wydają mi się całkowicie wyssani z palca. Pod względem wizualnym jest to kolejny album, w którym kreska Morris nabiera prawie że epickiego wymiaru. Począwszy od tego lotniczego ujęcia kanionu na środku pustyni, chociaż z drugiej strony widzimy, że niektóre ujęcia wciąż sprawiają artyście problemy. Dla przykładu pułkownik jest narysowany po prostu kiepsko. Bardzo nie podoba mi się też ten rysunek Lucky Luke'a wybiegającego z namiotu. Za to chwilę później on i jego koń wyglądają już doskonale. Tu mam przykład szerokiego ujęcia i podobnie tutaj. A na koniec jeszcze raz rysunek kanionu.